Nie musisz umierać, aby spotkać Boga. On już idzie obok ciebie. Ale pamiętaj, ból i cierpienie to ukryci nauczyciele. Nie pojawiają się, by cię zniszczyć, lecz by ukształtować twoją duszę, odsłonić twoją siłę i przypomnieć, co jest naprawdę istotne. Kiedy życie wydaje się spokojne, łatwo się rozproszyć i zapomnieć o celu. Ale kiedy grunt usuwa ci się spod nóg, właśnie wtedy twoja wiara zostaje wystawiona na próbę, twoja odwaga zostaje wykuwana, a twoje spojrzenie na życie poszerza się w sposób niezapomniany. Krzyż, który niesiesz dzisiaj, nie jest potępieniem, to wezwanie do przemiany. Tak jak złoto staje się czyste dopiero w ogniu, tak twoja dusza umacnia się w bitwach. Bóg nie pragnie twojego cierpienia, ale wie, że właśnie w trudnościach odkrywasz swoją prawdziwą siłę i dostrzegasz Jego obecność działającą po cichu w każdym szczególe twojej historii. Ból nigdy nie jest końcem, to początek czegoś większego. Burza nie przychodzi, by cię zatopić, lecz by nauczyć cię żeglować. Samotność nie pojawia się, by cię zmiażdżyć, lecz by ukazać wartość prawdziwego połączenia. Strach nie rodzi się, by cię sparaliżować, lecz by odsłonić, że wiara jest twoją kotwicą. Każda łza, którą wylewasz, jest ziarnem nadziei, a we właściwym czasie te ziarna zakwitają w wieczne zwycięstwo. A teraz zapytam cię, jak możesz przemienić swój ból w naukę? Jak możesz pozwolić Bogu, by wykorzystał twoje trudności do wyrzeźbienia większego celu w twoim życiu? Zamknij oczy, oddaj Mu swoje serce i powiedz: Panie, ufam Tobie, prowadź mnie drogą, która przemienia ból w mądrość, cierpienie w wiarę, a słabość w siłę. Polub ten film, zasubskrybuj kanał i podziel się tą wiadomością z kimś, kto jej potrzebuje. Napisz w komentarzu Amen, aby ogłosić, że jesteś gotów uczyć się, wzrastać i żyć zgodnie z celem, który Bóg przygotował dla ciebie. Ja jestem z tobą zawsze.